From yourself, it will never change. If you try, you could die. Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough. Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough.
Are you marry me? Tak z pewnością by powiedział ten koleś, który jest gdzieś tam za naszymi plecami. I kurwa mać. Dobra, póki co go nie ma jeszcze, ale on tu przyjdzie i się zjawi. Będzie chciał właśnie zrobić to samo, co chyba chciał właśnie z tym czymś, co tutaj stoi z nami, więc proponuję szybko się ewakuować. W każdym bądź razie witam was bardzo serdecznie z tej strony Ninja, a to już jest niestety najprawdopodobniej ostatni gameplay z gry Outlast, Outlast Whistleblower. Temu też na wstępie mam do was taką prośbę, słuchajcie, zanim sobie przejdziemy do samej rozgrywki, bo naprawdę gameplay chyba nie będzie dzisiaj za długi. Mam do was ogromną prośbę. Jutro na profilu, znaczy dzisiaj, jak w ten odcinek wejdzie, to już ta informacja na profilu facebookowym powinna być, czyli w poniedziałek, poniedziałek 11 sierpnia. Powinna się ukazać informacja na moim profilu facebookowym NinjaGames.pl. Na Facebooku sobie możecie tam wpisać, linkę też macie oczywiście w opisie filmu. Słuchajcie, będę tam wypisywać 5 produkcji, z których ja chciałbym kręcić kolejną serię na zasadzie gier horror, czy tak jak Outlast, tak jak Amnezję, tak, znaczy Amnezję, mów poprawnie Ninja, staraj się, Penumbrę, jakieś tam Slendermany i tak dalej, więc słuchajcie, ja tam wypiszę sobie parę fajnych propozycji, ale napiszcie mi po prostu wasze może opinie, czy jakie byście chcieli gry, jeżeli macie coś do zasugerowania, jaką byście chcieli mi grę polecić, horror, po prostu, którą bym mógł sobie fajnie nakręcić i tak dalej, to po prostu podzielcie się z tym ze mną, piszcie też w komentarzu pod tą produkcją i tak dalej oraz napiszcie mi mniej więcej, co takiego wam się podobało bardzo w tej serii, co też nie, co można byłoby zrobić lepiej, co było już zrobione źle, co było zrobione dobrze i tak dalej. Dobra, ale już przestań pitolić ninja, bo tego już słuchać nie da. Ja sobie łyknę tylko wody. No i chodźmy zobaczyć. Miałem suknię z welonem. Mamy klucza. O kurwa. Uciekaj, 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 spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj mi stąd. Łoż kuźwa. Już tam mamy problem. Otwieraj to. Nie mówcie, że on się to jakoś przedostanie. Musimy szybko uciec stąd. I to jak najszybciej. Otwieraj te pierdzielone drzwi. Pierdzielaj mi stąd. Uciekaj, rób parkura. O kuźwa, on tu jest. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, do końca. Nie jest za mną. Nie odwracaj się, ninja. Szybko. Gdzie tu mogę iść? Gdzie tu jakiś kosz jest? Jakieś drzwi? Co tam jest? Szyb wentylacyjny na końcu. Kurwa! Ała! Nie, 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 nie.
Ninja został zabity, zadźgany przez tego obrzydliwego sukinsyna. Nie damy mu się, nie, nie tak łatwo, kolego, oj nie, nie, nie. My tam powrócimy i wejdziemy do tego pierdzielonego szczepu wentylacyjnego i będziesz nam mógł co najwyżej pomachać. Takiego mała. No. Tak więc ja sobie właśnie już tak siedzę teraz fajnie w piżamce, się tak wykąpałem itp. Więc wszystko tak porobiłem, no i tak myślę sobie, Outlasta przed snem, no jak to nie, bym sobie nie odpuścił, no żeby nie mieć takich horrorów zajebistych, wszystko dla was, moi drodzy. <laughs> Dobra. Otwieraj to, ciągnij to, jeszcze. Dobra, udało się. Open that fucking door. O kuźwa, on tu już jest. Mogłem w sumie zaczekać. Dobra, ale może niepotrzebnie, wcześniej by się może nawet udało, tylko że ja weszłem tutaj w jakieś gówno i z którego się nie dało wyjść. Jak pójdę tutaj bokiem, to się może uda. Nawet choćbyśmy mieli raz tam dostać. Dobra, jest tu kratka. Wskakuj! Go, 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 go! Uuu! Ja pierdolę. Co to jest? Cisza i spokój jak na razie. I co mi zrobisz? <laughs> Gówno! Kamera, notatka. Jeżeli umrę, spierdoliłem sprawę, Boże, gdzie ja jestem? Ile to czasu? Kilka godzin, tygodni. W głowie mi szumi. Zmusili mnie do oglądania pola. Muszę znaleźć pomoc. Lisa, przepraszam. Jeżeli umrę, wiem, że mnie znajdziesz. Wiem, że nie spoczniesz, dopóki nie znajdziesz mojego ciała. Oczywiście będę cię miała w dupie i nawet cię tu nie przyjdę szukać. <laughs> Nie, no, żartowałem. Mam nadzieję, że znajdziesz tę kamerę przy moich zwłokach. No, fajny scenariusz zakładasz. Miło mi z twojej strony, no, rewelacja. Mam nadzieję, że materiały na niej zrobią to, czego ja nie mogłem. Wyjawią prawdę. Lisa, kotku, przepraszam, dałem dupy, miałem dupy. <laughs> Zajebiście to brzmi. Wydawało mi się, że postępuję słusznie, ale naprawdę spierdoliłem sprawę. Kuźwa, ja to czytałem. No jakoś tekst mi się wydawał podobny. Tu mamy jakiś. Czekajcie, to jest niechętna panna młoda. To chyba my. <laughs> Wciąż nietknięty. Jestem tu, Lisa, wciąż jestem sobą. On próbował się... <laughs> On próbował ze mnie zrobić swoją pannę młodą. <laughs> Pociąć mnie. Może byłem w błędzie, mówiąc o tym miejscu światu, tylko bym ich tu przyciągnął. Czy to miejsce nie powinno po prostu umrzeć i zgnić? Nic nikomu nie powiem, jeżeli ma się to wiązać z rozprzestrzenieniem się tej zarazy. Niech tu zemrze w izolacji, niech zgnije. Żony Sinibinodora. Ciała porozwieszane jak Mokre pranie, jak króliki, okaleczeni mężczyźni, ścigani i zamordowani, od pożądania do przemocy, krótkie drogi wiedzie, krótka droga wiedzie. Jakąkolwiek historyjkę sobie wmawiam, on nie sprawia, że kobiety chcą rodzić jego dzieci. On sprawia, że kobiety chcą go zabić. Lisa chce doszczętnie spalić to miejsce i wszystkie dowody jego istnienia. Chce zniszczyć korporację Murkoff, pogrzebać ją w hańbie, odebrać wszystkie pieniądze, usunąć na zawsze z kart historii. Ten człowiek myśli, że jest zakochany. On myśli, że terapia mu pomogła. Wszystko tu cuchnie śmiercią i strachem, moczem i stęchłą krwią. Rozkładającym się mięsem. O, jak przyjemnie. A czekajcie, jaki mam cel misji? Znajdź klucz, aby dostać się na oddział męski. Dobra, klucz mamy, a tu jest główka. Ja bym zrobił, żeby się ta głowa poruszała. To taki props dla twórców. A gdzie my teraz tu mamy wyskoczyć? O kuźwa, zapisywanie. Ej, tu nie jest za wesoło. Gówno widzę bez kamery. Muszę badać na tym ciulowatym świetle. Jak tu w ogóle przejść? Tędy. Skacz ninja. Jumpuj. Dobra, mamy jakieś drzwi. A czy tu będzie ten pacafan? Uhuhu. Nie, tam nie chcemy iść. Pod żadnym pozorem. Chyba tu. Chyba tu prowadzi ta droga do wyjścia. Exit! Jesteś tu! Exit! Jest! Jest! Kurwa! O fuck! Ty gówniarzu! Zabiję cię! Kuźwa!
One more.
Dawaj!
I try and I try.
Mam tu kunaja!
You all betrayed me. You can hang like the rest of them.
Nie będę, zaraz się odetnę. Cik. Po sprawie. Ciach! Albo cię rzucę w niego tak prosto w oczy, tak. O gnoju, ty mnie dusisz!
Yeah, heavier than you look.
Jaki skurwysyn!
Yeah. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Co on mi zrobił? Odetnij to! Na co czekasz? Się udusisz! Jeb!
Hold still.
Runie.
God damn it, what are you?
<laughs> O kurwa. Zaś mnie wyciągnął.
Damn it, darling!
Jaki chuj.
No, you misbehave.
Nie, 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 ruszaj się, ruszaj, ruszaj tymi nogami, przyłapaj tu. Jeb! Poszło wszystko w pizdu. Koniec twojego misternego planu, to nie wypali, nie tym razem, gnoju.
We could have
Nie.
been beautiful.
Idź ode mnie.
<laughs> Nie mówiłem, że jestem ciebie moim kunajem? <laughs> No trochę większy był. <laughs> Ale jak przyjemnie popatrzeć na niego. Ja sobie aż go nakręcę. Plup, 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 plum. Czy ta krew kapie? To pytanie za 100% od twórców. Tak, ta krew kapie. Kapitalne. Notatki wdowiec. Nie żyje. Chirurg amator. Przyszły ojciec, mąż. Jego wnętrzności poszarpane i wyleczone i wywleczone na zewnątrz. Staram się nie śmiać. O Boże, Lisa, przysięgam, że się staram. <laughs> Ja również, ale jakoś mi kiepsko wychodzi. No dobra, no to w takim razie musimy chyba sobie tam pójść jeszcze raz. Na ten oddział męski. Spalić to wszystko w cholerę. No i zobaczymy, czy się uda nam skończyć Outlasta w takim fajnym happy endzie. Czy nie będzie happy endu i wszyscy zginą. <laughs> Jak to będzie? Czy to będzie? Tutaj przejście jak takie długie, jak w penumbrze, bym powiedział na końcu. Mełot. Oddział męski chyba. Dobra, jakaś cisza taka niespokojna tutaj. I zapisywanie gry zapewne. A tu stoją drzwi, które tak bardzo mnie zachęcają do ich otwarcia, że Jezus Maria! Hej, to ci pali. O kurwa. Outro. Zakończenie. Kaplica ojca Martina stoi w płomieniach. Jezus Maria. <laughs> A więc taki to będzie koniec Outlasta. No dobra, się spoliło. Ups. A mówiła mamusia, żeby jedna zapałka może rozpalić pożar. I coś ty zrobił, ninja?
You want to check his pulse?
Kuźwa, słyszę coś.
Yeah. What kind of sick fuck would do this to somebody? He even took his damn pants.
Tell you one thing. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Not all of them attached to a man.
Kto to jest? Korporacyjne gliny, najemnicy, prywatni kreatorzy, czy jak ich tam teraz nazywają, są tak samo bezużyteczni jak reszta z nas. Muszę się stąd wydostać, uciec stąd.
Let's wrap this up and get back to the truck.
Amen.
No dobra. No to pora stąd spierdalać. I to jak najszybciej. To możliwe. Też tu już nie chcę. Jep, oni kurwa strzelają.
No, zabijajcie ich! Na cholerę, z nich i tak już nic nie będzie. Telefon. Można to? Bateria. A to się przyda. Zrobię sobie nawet ostatniego reloadinga i przeczytam sobie notatkę, tak żeby ten gameplay był ciekawszy. Szanowni Państwo, od Helen Grant. Temat wycofanie Rudolfa Wernicki. Szanowni Państwo, wstępne czynności związane ze bezproblemowym wycofaniem Rudolfa Wernicki z administracyjnych i finansowych struktur kompleksu Mount Massive zostały już zainicjowane. Zaawansowany wiek doktora Wernicki zapewne zneutralizował wszelkie podejrzenia osób trzecich oraz samych pracowników, wśród których nazywany był pieszczotliwie strażnikiem krypty. Formalnie rzecz ujmując, doktor Wernicki zmarł lata temu. Ale jaja! Ale mnie strollowali wszystkich. Rozumiem, iż pacjent oraz zostali już wyznaczeni do przeniesienia. Wszyscy jesteśmy niezmiernie podekscytowani możliwościami zysku, jakie może przynieść nam nowy projekt. Podczas przeglądania dokumentów doktora Wernicki nie natrafiłem na żadne informacje odnośnie trzech śniących świadomie. Wydaje mi się, iż możemy założyć, że dr Wernicki był na tyle rozkojarzony częściowym sukcesem Billy'ego Hope'a oraz swoją własną przypadłością, że zignorował prawdziwe istotne odkrycie. Nawet minimalne wykorzystanie tej metody jest trudne do przecenienia. Mam jedynie nadzieję, że nowy ośrodek badawczy będzie zabezpieczony w stopniu umożliwiającym przebywanie w nim kobiet i nie będą mogły na własne oczy obserwować stosowanie metody. Z wyrazem szacunku, Departament Prawny Markow. Dobra, ale nie podoba mi się tu, ja chcę już stąd wyjść. Idziemy tu. O kuźwa, strzelają się. Słychać strzały? Oczywiście nie mogę to wyjść, żebyście mi kuźwa pomogli. Tylko muszę iść. Muszę iść przez jakiś ciemny korytarz. O nie, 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 nie. W piwnicy jest coś. Skacz kuźwa tędy! Dlaczego tam się nie da wyjść? Proszę. Ja nie chcę tu umierać. O kuźwa. Co się zamkło? Open that door.
Zapisywanie. Czyżby to już był ten koniec, końcóweczka najgorsza z możliwych do wymyślenia? Widzę padające promienie światła z lewej i prawej strony, a przejście jak w jakimś piekle. A tu leżą martwe trupy. A na końcu, co my tu mamy na końcu? Na końcu mamy przejście do słynnego telewizora. Do tego, który nas tak kurewsko wystraszył w jedynce. Pałego skurwysyna. Chyba to był on. A tutaj dalej powinno być przejście. Albo i nie. Więc może to nie tędy. Nie, to jednak... O kuźwa. Tak, to jednak tu. Powróciliśmy do starego kompleksu. O nie, w piwnicy coś jest... <laughs> Nie, nie mówcie mi, że mamy zejść do piwnicy. Jak ja nienawidzę piwnicy w tej grze. To jest najgorsza z możliwych. No dobra. Tutaj też nic nie będzie, nawet mi się już tam nie chce iść. Zresztą chodziliśmy tam w jedynce, znaczy w podstawce. Nie w jedynce, a w podstawce. Będzie trafniejsze określenie. Powinniśmy tam zejść na dół. Czekajcie, tutaj powinny być schody. Library. Naciśnij lub przytrzymaj. <laughs> Tak, kochani, to było właśnie tutaj. To było dokładnie w tym miejscu. W miejscu jakieś 8 miesięcy temu. I musimy zejść do tej piwnicy, gdzie nas coś zeżre. Tak więc, no cóż, niech to będzie szybko i bezboleśnie, niech nas zeżre. A gówno nas zeżre, bo ja tam nie zejdę. Ja stąd wyjdę. Ja stąd spierdalam.
Mr. Park. <laughs> How the fuck are you still alive?
Tu.
Help me up.
O ty gnoju!
Die already.
Nie! Nie! Ty kutafilcu jeden.
No one can know. No one! Oh, God, oh, Christ in heaven! How did you? No! No!
To jesteśmy my! Z jedynki! My się staliśmy tym duchem dobrym takim. Tą wiedźmą. I on nas uratował. Ale my i tak zginiemy. Albo i nie. Przeżyjemy. Jedno dźgnięcie. Da się wytrzymać, jest ciężko. Ale podnoszę się i wiem, że dam radę. Wiem, że przeżyję.
Wiem, że mi się uda. Wiem, że słońce wschodzi lub zachodzi, nieważne. Jestem na zewnątrz, już nic mi nie grozi. Jest tak przyjemnie. Mount Massive. Tak, to tutaj spędziliśmy te bite godziny. To tutaj sraliśmy w portki ze strachu. To tutaj zabijaliśmy. To tutaj uciekaliśmy. To tutaj nagraliśmy fenomenalny gameplay. To tutaj nagraliśmy historię swojego życia. Tak więc pora spierdalać. No dobra. No cóż, teraz jeszcze najciekawsze. Jest i jeepek, jest i jeepek! Musimy do niego wejść i odjechać. Ten sam odgłos. Dokładnie to samo. O nie! O nie! Spierdzielaj! Uciekaj stąd! Rozjebaj to! Uhu.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
No i? I? <laughs> Zanim to zrobię, <laughs> napiłbym się wódki. Dobra, klik. <laughs> Macie skurwysyny. No cóż, kochani, udało nam się ukończyć fantastyczną produkcję, jaką jest Outlast Whistleblower. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną przez całą tą serię. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli nowego, jaki kolejny gameplay, co sądzicie o tym odcinku. Podzielcie się też swoim zdaniem na temat Outlastu, co was urzekło w tej grze, Czy to była na przykład ścieżka dźwiękowa, czy to była grywalność, muzyka, fabuła. Naprawdę macie tutaj szerokie pole do opisu. Popiszcie w komentarzach, skomentujcie to wszystko. No i cóż, jeżeli wam się spodobało, to zalajkujcie, subujcie, kolejne materiały już wkrótce. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej!